Wyjazd w długą trasę to nie przelewki, dlatego musicie pamiętać o kilku ważnych sprawach, które trzeba sprawdzić, zanim wyruszycie. Zaraz spróbuję Wam je pokazać. Przede wszystkim nie można zapomnieć o sprawdzeniu stanu opon oraz ich ciśnienia. Informacje o ciśnieniu w oponach dostosowanym do obciążenia auta znajdziecie w dwóch miejscach. Na wewnętrznej krawędzi drzwi kierowcy i na wewnętrznej stronie osłony wlewu paliwa. Zobaczymy tam dwie informacje: ciśnienie atmosferyczne dla nieobciążonego auta lub obciążonego pasażerami oraz bagażem. To pomaga zachować sterowność podczas podróży, co zapobiegnie niekontrolowanym poślizgom pojazdu. Przed wyruszeniem w trasę umyjcie dokładnie szyby i reflektory. Sprawdźcie też poziom oleju oraz innych płynów eksploatacyjnych. Bardzo ważne jest, aby płyn do spryskiwaczy był dostosowany do odpowiedniej pory roku. Odpowiednie ustawienie reflektorów jest bardzo ważne podczas podróżowania po zmierzchu. Zwykle przy kolumnie kierownicy znajduje się pokrętło z oznaczeniem 0, 1, 2, 3. 0. Pojazd z normalnym obciążeniem. 1. Komplet pasażerów. 2. Komplet pasażerów i maksymalnie załadowany bagażnik. 3. Kierowca i pełen bagażnik. Jeśli macie lampy ksenonowe, to nie będziecie mieć takiego problemu, ponieważ one poziomują się automatycznie. Sprawdźcie wyposażenie obowiązkowe pojazdu, czyli gaśnicę i trójkąt ostrzegawczy, ponieważ oprócz bezpieczeństwa zyskacie też pewność, że nie otrzymacie mandatu za jego brak. Warto też mieć kamizelkę odblaskową, ponieważ w niektórych krajach, np. w Niemczech lub w Czechach, możecie zapłacić wysoki mandat za jej brak. Pamiętajcie też, aby ciężkie przedmioty nie leżały w samochodzie luzem, ponieważ mogą stanowić poważne zagrożenie podczas podróży. Dzięki tym kilku prostym czynnościom będziecie mieć pewność, że nic Was nie zaskoczy podczas podróży. A jeśli nie będziecie w stanie sobie poradzić z którąkolwiek ze spraw, pamiętajcie, że zawsze warto pojechać na stację, gdzie miły pan z obsługi z pewnością Wam pomoże.